Odwiedzimy miejsce, które można chyba nazwać tak trochę greckim kepsikiem, czyli bar, w którym kręci się gyros. Mięso, które się tam kręci na grillu, wygląda bardzo dobrze, wygląda na bardzo soczyste, dlatego mamy już ogromną ochotę, żeby tego spróbować. No i przede wszystkim nie jest to, wiecie, kula mocy znana z wielu polskich kebabów, czyli bliżej nieokreślona, zbita masa, tylko po prostu płaty mięsa nabite na ten ogromny szpikulec. No, zapowiada się to bardzo dobrze. Czymże różni się gyros od kebaba? Gyros jest wieprzowy, kebab nigdy nie powinien być. Gyros może być też z kurczaka i tutaj są właśnie te dwa rodzaje, albo wieprzowy, albo z kurczaka, natomiast dużo bardziej klasyczny jest właśnie z wieprzowiny, dlatego ja ten zamówiłem. Miejsce wygląda nowocześnie, ale szczyci się, że gyros podaje tradycyjnie. Jest to taki duży rożek z chleba pita. Mięciutki, chrupiący, świeżo wypieczony, tak przynajmniej smakuje. Ma w środku bardzo cieniutkie, rumiane płatki wieprzowiny, która jest bardzo miękka, bardzo dobrze doprawiona. Oprócz tego mamy tutaj tzatziki, jak żeby inaczej nie mogło ich zabraknąć. Frytki, pomidor, trochę cebuli. Jest naprawdę bardzo zacny streetfood z takim właśnie lokalnym, miejscowym akcentem. Bardzo dobre, chyba nie zamieniłbym tego na kepsika. Przynajmniej nie w tym momencie. Za taką przyjemność gyros w wersji XL zapakowany w chlebek pita z dodatkami trzeba tutaj zapłacić 10 euro, ale warto, bo ja naprawdę się tym najadłem.